Czy możemy zobaczyć twarz niewidzialnego Boga? Czy Jezus chciał, byśmy po Jego odejściu do Ojca nadal tutaj na ziemi mogli oglądać boskie oblicze? Czy naprawdę zostawił swój wizerunek? Dziś opowiem Ci o filmie, którego producenci podjęli się poszukiwań i odpowiedzi na te i inne pytania. Po obejrzeniu go zupełnie inaczej spojrzysz na zmartwychwstanie. Ja nazywam się Paweł Marchlewski i w poniedziałek wielkanocny zapraszam Cię na nowy odcinek na kanale Apostolatu Najświętszego Serca. Jezus zmartwychwstał, prawdziwie zmartwychwstał. Alleluja, alleluja. Oto dobra wiadomość. Mam dziś dla Ciebie bardzo ważne pytanie. Czy myślisz, że możemy dziś zobaczyć twarz niewidzialnego Boga? Twarz Zbawiciela, który umarł i zmartwychwstał dla mojego i Twojego zbawienia? W poszukiwaniu odpowiedzi na tych wiele pytań twórcy filmu Oblicze Jezusa, o którym chcę Ci dziś powiedzieć, przemierzyli setki kilometrów, przeprowadzili wiele rozmów, odwiedzili najważniejsze dla swoich poszukiwań miejsca. Na drodze twórców pojawia się także nieoceniony Paul Badde, popularyzator chusty z Manoppello i odkrywca. Autor książki Boskie Oblicze, która niedawno pojawiła się w uzupełnionym wydaniu na polskim rynku wydawniczym, dzięki wydawnictwu Jedność. W trakcie poszukiwań i badań twórców filmów okaże się, że badanie wizerunków nieludzką ręką uczynionych, mimo że naprawdę fascynujące, to jednak schodzi na dalszy plan, gdy odkryta zostaje duchowa głębia kultu Najświętszego Oblicza. Film, którego dystrybucją zajmuje się Rafael Film, to przede wszystkim historie ludzi, którzy dla oblicza Jezusa przemieniają swoje życie, dokonują wielkich dzieł i z pokorą służą drugiemu człowiekowi. Inspiracją filmu stał się fragment Psalmu dwudziestego siódmego. O Tobie mówi moje serce, szukaj Jego oblicza. Szukam, o Panie, Twojego oblicza, swego oblicza nie zakrywaj przede mną. Acheiropoietos, wizerunek nieludzką ręką uczyniony. To całun turyński i chusta z Manoppello. Właśnie o tych wizerunkach nieludzką ręką uczynionych, najważniejszych relikwiach w historii opowiada film Oblicze Jezusa. Twórcy zawitają także do Wilna, gdzie zobaczą najbardziej niezwykły wizerunek namalowany już ludzką ręką. Wileński obraz Jezusa Miłosiernego, który, jak się dowiemy, wykazuje zaskakujące podobieństwo do całunu i chusty z Manoppello. Bardzo mi zależy na tym, abyś obejrzał, obejrzała ten film. I choć nie jest już wyświetlany w kinach, to jest także dostępny na D V D. Możesz także skontaktować się z dystrybutorem Rafael Film i prosić o wyświetlenie go w Twojej parafii czy w kinie.
Usłyszysz tu o wielkich świętych, którzy wyróżniali się swoim nabożeństwem do Najświętszego Oblicza, takich jak święta Gertruda Wielka. Poznasz niesamowitą historię błogosławionego Honorata Koźmińskiego czy świętego Ojca Pio. A może nie wiedziałeś, że święta Tereska z Lisieux przyjęła zakonne imię, które w pełni brzmiało Teresa od Dzieciątka Jezus i Najświętszego Oblicza. Sam jestem pod ogromnym wrażeniem tego filmu, który obejrzałem już kolejny raz. Twórcy zabierają widzów w podróż do najważniejszych dla katolików miejsc, takich jak Grób Pański w Jerozolimie czy Bazylika Świętego Piotra w Watykanie oraz wspomniane już wcześniej przeze mnie Wilno, które jest dla mnie miejscem wyjątkowym. Materiał kręcono oczywiście też w samym Manoppello i wielu innych miejscach. Myślałeś kiedyś o tym, czy można dziś zobaczyć twarz niewidzialnego Boga? Jak wielu ludzi na przestrzeni wieków zastanawiało się, jak wyglądał Chrystus. Czy to możliwe, aby po dwóch tysiącach lat od zmartwychwstania przetrwał do naszych czasów prawdziwy wizerunek Jezusa? I jedno z najważniejszych pytań, jakie padło w czasie pracy nad filmem, czy my dzisiaj umiemy rozpoznać Jego oblicze? Poniedziałek Wielkanocny to dobry dzień, aby spróbować znaleźć odpowiedzi na pytanie, skąd właściwie pochodzi kult Najświętszego Oblicza i pomyśleć o tym, jak ważne jest dla mnie kontemplowanie oblicza mojego Zbawiciela. Znasz historię świętej Weroniki, która w bohaterski sposób podeszła do Chrystusa i otarła jego twarz, gdy dźwigając krzyż zmierzał na Golgotę. Tradycja chrześcijańska mówi o tym, że twarz naszego Pana odbiła się na chuście. Przez tradycję kobieta otrzymała imię Weronika. Pochodzi ono od greckich słów vera ikon, co w tłumaczeniu brzmi prawdziwe oblicze. Idźmy dalej. Na kanale Apostolatu Najświętszego Serca mieliśmy już okazję poznać świętą Gertrudę, czcicielkę Serca Jezusowego. Chcę Ci powiedzieć, że w trzynastym wieku święta Gertruda otrzymała objawienia, podczas których nasz Pan przykazał jej rozpowszechnianie nabożeństwa do Najświętszego Oblicza. Kto rozmyśla nad tym i rozważa moje cierpienia ze współczuciem i modli się z miłością za grzeszników, serce takiego człowieka jest jakby balsamem zbawiennym, łagodzącym moją boleść. Nasz Pan przekazał jej obietnice związane z tym nabożeństwem. Święta Teresa w swoich wierszach pisała: Święte oblicze mojego Pana, blaskami wiedziesz mnie swymi. Gwiazdo cudowna, umiłowana, Tyś mi jest niebem na ziemi. Mimo że we wspólnocie mówiono o niej siostra Teresa od Dzieciątka Jezus, to od stycznia tysiąc osiemset osiemdziesiątego dziewiątego roku ona sama dodawać będzie do swojego imienia określenie od Najświętszego Oblicza.
Już w wieku dziesięciu lat martwiła się o to, jakie imię zakonne będzie nosić. Teresa pisała: spójrz Jezusowi w twarz, zobaczysz tam, jak nas kocha. Dotychczas nie zgłębiałam skarbów ukrytych w Najświętszym Obliczu. Siostra Teresa od Dzieciątka Jezus i od Najświętszego Oblicza jest pierwszą w Karmelu z Lisieux, która wybrała to imię. Natomiast błogosławiona Pierina de Micheli usłyszała od Pana Jezusa te słowa: Za każdym razem ten, kto kontempluje moją twarz, wleje miłość w moje serce, a za pośrednictwem mego oblicza uzyska zbawienie wielu dusz. Otrzymała również wizję Matki Bożej, która ofiarowała jej szkaplerz z podobizną oblicza Jezusa i podpisem w języku łacińskim, który miał brzmieć: Rozjaśnij, Panie, nad nami światło Twojego oblicza. A na drugiej stronie szkaplerza widoczna była święta hostia z napisem: Pozostań z nami, Panie. Kolejnym apostołem Najświętszego Oblicza był święty Jan Paweł drugi, który między innymi w bulli Misericordiae Vultus napisał słowa: Jezus Chrystus jest obliczem miłosierdzia Ojca. Papież Benedykt szesnasty podczas homilii kanonizacyjnej przywołał słowa świętego Kajetana. Jeżeli chcemy adorować prawdziwe oblicze Jezusa, znajdujemy je w Bożej Eucharystii, gdzie wraz z ciałem i krwią Jezusa Chrystusa pod białą zasłoną hostii skrywa się oblicze naszego Pana. Czy wiedziałeś o tym, że kult Najświętszego Oblicza Pana Jezusa jest jednym z najstarszych i najpiękniejszych w Kościele? W Polsce rozwinął się dzięki wysiłkom błogosławionego Honorata Koźmińskiego kapucyna, a został rozwinięty przez siostry Obliczanki za sprawą świątobliwej Elizy Cejzik, czyli matki Teresy od Oblicza Pańskiego. Tej historii także nie zabrakło w produkcji Oblicze Jezusa. Szczególnie poruszył mnie moment filmu, w którym w czasie rozmowy na temat całunu turyńskiego wskazana została największa rana w ciele Pana Jezusa. Rana po przebitym włócznią sercu. Kolejnym wzruszającym momentem była rozmowa z siostrą ze Zgromadzenia Jezusa Miłosiernego, gdy mówiła o przywracaniu oblicza drugiemu człowiekowi. Po prostu musisz obejrzeć ten film. Jestem pewien, że nigdy już nie spojrzysz na święta Zmartwychwstania Pańskiego przez pryzmat zajączków wielkanocnych i jajek kolorowych w papierkach. Nie pozwólmy nigdy, by to, co proponuje nam świat, przysłoniło nam sens świąt wielkanocnych i Najświętszego Oblicza. Pamiętaj, że kolejne odcinki ukazują się na kanale Apostolatu Najświętszego Serca w poniedziałki, środy i piątki tylko dzięki Twojemu wsparciu.
Już dziś możesz dołączyć do Rodziny Najświętszego Serca i otrzymywać ode mnie cotygodniowy newsletter. Chcę, żebyś wiedział, że w intencji wszystkich osób, które należą do Rodziny Najświętszego Serca, sprawowane są msze święte w każdy piątek. Jeśli ten odcinek okazał się dla Ciebie cenny i leży Ci na sercu rozwój tego kanału i aby te treści docierały do jeszcze większej liczby osób, proszę podziel się linkiem do niego z innymi. Niech Najświętsze Serce Jezusa dla nieprawości naszych starte stanie się jeszcze bardziej znane i kochane. Niech jeszcze więcej osób spojrzy na nowo w historię Najświętszego Oblicza. Napisz w komentarzu, czy planujesz obejrzeć film lub przeczytać książkę, o których dzisiaj wspominałem. Niech Cię Pan Bóg błogosławi. Najświętsze Serce Jezusa, zmiłuj się nad nami. Jeśli chcesz być informowany o kolejnych odcinkach, to kliknij przycisk subskrybuj i dzwoneczek powiadomienia, aby żadnego nie przegapić.